Witam was w kolejnym odcinku Don't Starve Together, tym razem w kolejnym.
Yeah, udało ci się!
Tak, nareszcie.
Witam serdecznie wszystkich.
No, moje skrzynki, tak, bardzo moje skrzynki.
Również właśnie, dobra. I co my tu zrobimy? Bo Paweł się tak pospieszył bardzo fajnie. Nie no, żartuję. W poprzednim odcinku po prostu skończyliśmy w połowie dnia. I teraz mamy mały problem, że kończy się już dzień i będziemy musieli coś szybko zrobić. Czy tutaj zima działa w ogóle? Powiedz mi, jak myślisz? Bo jak ostatnio oglądałem, to działała.
Nie wiem, byłoby miło.
Tylko że to niezbyt byłoby miło, bo musielibyśmy na przykład teraz zrobić sobie golarkę. Zrobiłem już ową golarkę. I myślę, że pójdziemy po Beefalo. Co ty na to?
Pomaltretować je?
Tak, ty masz zapalarę, to możemy na spokojnie tam sobie przy nich pomajstrować. Ja ich ogolę w tym czasie. Ewentualnie rozpalimy ognisko, bo stać nas. Króliki pouciekają. Czekaj, zobaczymy przy okazji, czy się połapały jakoś tutaj u nas. Te króliczki.
Mam nawet dwie kupy, nie wiem skąd.
Jeden się złapał, jeden się tylko złapał, no nie. Ciężko, ciężko z życiem.
To miło.
Trzeba będzie popolować na jakieś indory, indyki. Gdzie ty jesteś, Pawełku? O, chodź tutaj za mną. Chwilkę, czy Where is my Beefalo działa już? Bo niby włączyłem, nie działa. Chyba że muszę tam podejść znowu. Wiesz co, najlepiej będzie ścieżką iść chyba.
O, kupa.
No już tu są, tylko tak dziwnie coś słychać mechanicznego takiego coś.
O. Nie wiem, ich tu jest w pizdu.
No to w sumie pójdę do ciebie, poszedłem do tej grupki, gdzie są tylko dwa, tam na dole jest calutkie stado.
A to mi się aż liczyć nie chce.
No tu jest ich koło ponad 10 na pewno. O, dobra, to już wiem nawet, rozpalmy sobie może ognicho gdzieś tutaj, co? Tylko jak już będzie tak naprawdę ciemno. W tym czasie ja sobie pozbieram jeszcze kubki, póki coś widać.
Oszczędność przede wszystkim. Przetrwamy na samym rozpalonym ognisku bez dokładania.
Tak myślę. Dobra, w sumie mam nawet sporo psychiki. Najwięcej w grze jako postać, więc mógłbym sobie tam skoczyć do tej dziury kiedyś. Coś wykombinować.
Oj, o moją psychikę będzie trzeba dbać.
No ty sobie ognicho rozpalisz, jest okej.
No ale wiesz, co się dzieje z nią złego, jak psychikę ma na low tak bardzo.
Znaczy z nią? Akurat z nią coś się dzieje złego? Czy ze wszystkimi postaciami?
Tak. Nie, z nią. Ona samozapłon na przykład przechodzę obok trawy, trawa się podpala.
LOL! To o tym nie wiedziałem, szczerze powiem.
Więc idę przez bazę i...
Paweł, rozpal ognisko, jeśli możesz.
Dobrze. No, działaj i tu postawię.
Pełnia! <laughs> Dobra, niech idą spać, a teraz ich ogolę. Jak chcesz, to sobie też zrób. Chociaż nie wiem, czy jest sens.
To ja będę zbierał.
Okej.
Będziemy mieli z tego czapeczki na zimę. Ewentualnie coś innego jeszcze. Dobra.
Będziemy mieć wszystko.
Już jest gotowy. Powyzbierałeś? Mhm. Dołożę kwiatka do tego. O, kupę, zestrał się w ogóle jak spał. Świnio jedna.
Czekaj, bo się na nich blokuję i nie mogę pozbierać wszystkiego.
No właśnie, one są dosyć ciężkie, nawet jak chcesz je przesuwać. Kiedyś sobie zagonimy takiego do bazy i będziemy mieli w zoo. Zobaczysz. Trzeba takiego pacnąć.
Ej, no nie mogę przejść, <laughs> czekaj. Dobra, chyba wszystko wyzbierałem. Tego tu ogoliłeś?
Trzeba
Nie, tu jest jeden nieogolony.
O lol! <laughs> Szybko. Musiał podejść śmieć, bo dawno go tu nie widziałem.
Dobra, wszystko.
O, aż zaciął. O, nie ogoliłem jednego, fuck.
27. No tam się jeszcze skitrał.
No tamten to dalej w ogóle gdzieś.
O, jakie smutne.
Dobra, tu jest jeszcze jakaś kubka. Ile masz kupy, jak możesz mi powiedzieć?
6.
To weź tam jeszcze... A dobra, to w sumie zaraz tam przejdziemy, tylko sobie nazbierajmy czegoś do jedzenia.
Miło zgiąłem się po marchewkę, marchewka znikła, bo ty ją zabrałeś. Bo już nie mam w ogóle jedzenia.
Nawet nie widziałem, jak się zgiąłeś. No w sumie jak wrócimy do domku, to powinniśmy mieć ten... Coś na farmach już. O, w tym terenie nie byliśmy, może sprawdzimy go do reszty. Ej, znowu mam 9. dzień, stary.
Ja też mam 9 już.
A 10 jest tego. World Day jest 10. Tak jakbym mnie pominął jakiś jeden dzień. Ale wcześniej miałem też 9 i teraz mam 9 znowu.
No.
Coś się zepsuło.
Trochę to jest nieogarnięte.
No. A, przeżyjemy. Wiesz co, może bym pozbierał troszkę kwiatków, żeby już sobie garlandę kolejnego zrobić.
Dobry pomysł.
Bo ty sobie to jakoś podwyższysz tą psychikę, ja muszę kombinować lekko. Wiesz co, z tymi królikami będziemy musieli tam pójść, zobaczyć, czy tych królików się właśnie coś nie połapało. Bo jak nie, no to nie mamy jedzenia, znaczy mięsa, bo tak to jedzenie mamy.
No tak bidnie.
Musimy mieć mięso.
<laughs>
Yeah. W ogóle uciekłeś ode mnie. Smutno mi.
Bo cię nie kocham.
Dobra, nieważne. Nie kochasz to nie. Nie będę płakał.
No wiem, wiem, mój błąd, tak? No.
Dokładnie. Nie zasługujesz na mnie.
Okej.
<laughs>
Będę się prosił.
Chyba ja.
Czekaj, bo się zgubię. No dobra, może nie kontynuujmy.
No przecież masz mapę, wystarczy, że dojdziesz jakimś cudem kiedyś do obozu i tyle.
<laughs> O to mi chodzi. O, cześć.
Siemanko, a gdzie się zgubiłeś?
No, w tym, co mówiliśmy, w tym dziwnym... Nie, dobra, nie było tematu.
Co?
Zbierajmy dalej.
Tak, to jest świetny pomysł. <clears throat> Na czapeczki potrzebujemy... Czego?
Ten sieci pająków i wełny, tak, dobra. O, oznaczyły się bifala, bardzo fajnie. Tam są kamienie, kurde, mogliśmy po te kamienie iść.
O, ja sobie sprawdzę, czy się oznaczyły.
Shit.
No, oznaczyły się miło.
Paweł, powinniśmy tam wrócić po kamienie.
Gdzie?
Tam koło bifalo są kamienie.
To idziemy?
Mhm. Tylko poczekaj na mnie, ja tam dojdę jakoś do ciebie zaraz.
Ja będę zbierał po drodze.
Okej, to jest świetny pomysł.
O, kupy, kupy, dużo kupy.
O, jest kamień pierwszy, to ja już zrobię kilof. Mam kilof, o, super. Potrzebujemy tego. W ogóle ja w poprzednim odcinku powiedziałem, że brakuje nam tego materiałów na piorunochron, a się okazało, że mieliśmy jeszcze nadto. Tylko że ja coś, nie wiem, coś mi w głowie wyskoczyło, że potrzebujemy trzech tych ciosanych kamieni, a potrzebowaliśmy tak naprawdę jednego. W końcu wyszło na to, że no, nie zrobiliśmy tego, ale myślę, że to zrobimy. Chociaż nie wiem, jak to wyjdzie teraz, bo powinniśmy zrobić raczej Alchemical Engine.
To jak co woli.
No, bo ten piorunochron jest mniej potrzebny od tego.
O, kamień.
To ty, Paweł, w międzyczasie zbieraj tutaj trawkę. Zawsze trawka się przyda. Ej, stary, nie, że jakiś jesteś w ogóle nie wiadomo co, ale zajebiście nam idzie, według mnie.
Super jest.
Ty, kurde, ej, 11 dzień, 12 powinny przyjść psy, tylko że one są, wiesz jakie.
Jakie?
Ulepszone!
Serio? Bo ja mówię ci, nic nie wiem.
Tak. Podobno są silniejsze, tyle słyszałem.
A nawet jakby przyszedł podpalający, to miło, podwyższy mi przynajmniej psychikę.
Tak, jak spłoniesz na przykład.
O, świnka.
Dobra, kilof mi się skończył.
Ja nie spłonę. Mam na to.
Nie no, chodzi mi o to, że zginiesz, nie?
No.
Okej, flinciki jeszcze do kolekcji poproszę. Kamyczki mamy. Zresztą może wracajmy powoli.
Mi się nie śpieszy.
Tobie nie, tobie się nigdy nie... Czekaj.
Mi się nigdy nie śpieszy.
Już myślałem, że tam jest ten end. To chodź może do Beefalo. Tam się jakoś spotkamy.
Dobra, to podejdę do ścieżki, będzie szybciej. W ogóle strasznie dużo trawiastych terenów, bo zeszłem tutaj niżej przez ten zielony i znowu trawa.
No, no.
Taka duża, na to wygląda.
Wiesz co, tutaj jeszcze kubki pozbieram przy tych bawołach, póki jestem i czekam na ciebie. Czy ty czekasz na mnie, nie wiem.
Nie, to idź, idź, pani, idź.
A, pamiętałem, że tu jest kupa. To w ogóle jest taka droga dziwna, jedna na drugiej zawijasa, taki wąż chudy, w niektórych miejscach gruby. Paweł, gdzie jesteś?
Czy... Tak, Jezus Maria, jestem w kompletnej dupie. Lepiej wracam.
Ale gdzie tak dokładnie? Tam na tym zielonym terenie koło ula przechodziłeś?
Co ty, jestem pod bawołami, przeszłem przez zielone i weszłem na następne trawiaste.
Aha, dobra, to już wiem.
O, nawet pająk.
Okej. Czekaj, jesteś przy pająku jakimś?
O, podwójny. No, podwójny kokon tu jest.
Poczekaj, bo ja tutaj jestem.
Kurczę, nie, noc się zrobiła.
Jakie to głupie, że to po pewnym czasie nie... No to wracaj do bazy, Jezu, jeszcze tylko...
Nie, to wiesz co... I właśnie, właśnie. Pająki wyszły, jejku, jak się wystraszyłem. Tak, zrobiły ja. Nie no, zdążę do bazy wrócić.
A u mnie to nie działa, w ogóle nie słyszę ich głosów pająków.
A wiesz co, czasami też nie słyszałem.
Dopiero jak biją.
Czasami też nie, mi się zdarzało, że nie słyszę. Dobra, ale już jestem prawie w bazie. Czym ja tu rozpalę? Mogę dwiema szyszkami. Kupy mi szkoda. Kupy zawsze można wykorzystać na farmy. Jakby komuś się nudziły te odcinki, no to się nie dziwcie, bo to jest początek, kiedy my próbujemy zdobyć jak najwięcej materiałów, żeby siedzieć tylko w bazie później nic nie robić.
Dobra, nie ma źle. Uuu, mam ślad koalefanta.
O, to żeby to nie był warg. A, zapomniałem. Jak ktoś słyszał dziwny dźwięk, pum, to wybuchła mi przed chwilą butelka obok ryja. Teraz wyrosły 3 marchewki i ślad elefanta koło bazy jest tak samo. To możesz rano się zająć jego poszukiwaniem na przykład, jak chcesz, oczywiście.
Tylko zdałoby się bumerang. Żeby go podniecić.
Bumerang ja mam. Mam 40% bumerangu. A ja może farmy bym zrobił u nas w bazie? W sumie mamy króliki znaczy w tym, w skrzyni. Ja się martwiłem, że nie mamy nic, a tu się okazuje, że jednak jest całkiem porządnie. Okej. Dostakuję sobie drewno, dostakuję sobie patyki. Coś sobie może usmażę, jakieś mniej mięsne. Chociaż nie, podkradnę królika, żeby mieć mięso. W sumie to dwa sobie mięska załatwię.
Nie, dawaj to mięso, bo tak oszczędzasz na tym mięsie, że pierdzielę. Przecież mamy tyle królików, a ja tyle trawy nazbierałem, że...
Staram się żyć. No skoro tak mówisz.
Człowieku...
Okej.
Już mam następne dwa staki do kolekcji.
O, ja tu mam patyczki jeszcze.
Trawy.
Mówisz? To kurczę, my nie mamy skrzyni na to.
<laughs> Wiem.
To wiesz co, ja to zaraz ogarnę, bo po prostu poustawiam gdzieniegdzie ten.
Tu mamy tu drewna dużo.
No całkiem sporo mamy drewna.
Staki coś.
Ja myślę, że tu gdzieś zrobię po prostu nieopodal jakąś farmę patyków, taką w miarę równą, żeby była. Tu nasionko. Okej, to już jest drugi dzień pełni. Może masz zbroję zrobioną, Paweł?
Nie.
To zrób sobie jak chcesz. Aha, i od razu ci daję tutaj bumerang. Weź go sobie później.
Hop.
Jakby ci był potrzebny. Do koalefanta. Aha, i jak będą psy już gdzieś będziesz słyszał, to biegnij do bazy po prostu. Ja tutaj też postaram się biec. Będzie ok. W ogóle pod tabem jest taka opcja, że można zobaczyć sobie, o, view profile, mute, kick, ban, mogę cię zbanować. Masz ping, mam twój pokazany. Dzień, który już żyjemy, tak.
Tak?
BHT Power Rec. Tak nazwałem to.
A czemu przy mnie jest taki Y?
Wiesz co, bo ty masz nick zły chyba, nie?
Aha, no ły.
No właśnie, i po prostu Steam tego nie obsługuje.
A ja to kiedyś muszę zmienić, bo to we wszystkich grach mnie wkurza.
Da się zmienić? Kurczę.
Tak, no przecież da się nick zmienić na Steamie.
To fajnie. Wiesz co, ja mam taki plan, że zrobię teraz jeszcze farmy. Tutaj to na dole, które mamy. Wiesz co, tu jest ten ślad elefanta, mógłbyś go ogarnąć, żeby on zniknął mi stąd, bo później tych farm nie będę mógł jakoś postawić w miarę.
No.
Chociaż te farmy mogę wyżej tutaj jeszcze postawić, nie? Nad tymi, co ty na to?
Jak pan chce.
A jeśli możesz, to daj mi kubki, bo wiem, że ty też trochę miałeś.
A, to łap.
O, pojawił się ślad tam koło bazy.
Wiem, bo zgarnąłem,
Ale się zesrał, no, patrzcie go. Ile kup?
bo mogłem. A ja zaraz umrę z głodu.
Nie mamy znowu kamieni.
Zrobiłem ci jedzenie, jak chcesz.
<laughs> Dzięki. Nie no, możesz sobie zabrać z tego, to nie znaczy, że jak to jest moje, wiesz.
Nie, no tak. Ej, ten ślad se zniknął.
No właśnie zauważyłem.
Jaka kupka.
Tak napisała coś get away, czy coś takiego i... Ale to jest nadal ten ślad. A też znika. Dziwne.
Bardzo dziwne. Strasznie, jeden kwiatek, a tyle motyli.
No, musimy tam zrobić u góry, właśnie myślałem, że możemy zrobić ule, chociaż nie, tam jest za mało miejsca na ule. Zrobimy ule czule gdzie indziej.
MBB, miałem zbroję zrobić, no tak.
Dobra. Zużyłem calutki stack na to, plus kupę i kamienie. Gdzie kupę mogę odstawić, Paweł?
No tu dawaj do tej skrzynki ostatniej.
Aha, no tak, tutaj są takie śmieszne rzeczy.
Tam jest ogólnie wszystko i nic.
Wiesz co, ja potrzebuję tych gałązek, bo chciałbym z nich zrobić tą farmę gdzieś tutaj obok.
To masz tutaj jeszcze 18.
Ale nie Twixów. Gałązek, co ty?
A, co wrzuć ty tam?
Wrzuciłem.
Wrzuciłeś. To dobrze.
Tutaj, o, tu jesteś ślad, Paweł.
Tak?
Mhm.
Przesunął się?
Dziwak taki jeden z niego.
Szalony.
No nie wiem, piszę, że World Day jest 11, a nasz jest 10 tutaj. Kurczę, tak się trudno stawia te krzaki, że prawdopodobnie będą krzywiutko jak cholera. Ale będą, nieważne. Dobra, nie chcę tak blisko bazy aż.
Miło, to jest pełno drzew. Nie widzę śladów.
Shit. Shit happens. Dobra, będą brzydko.
Halo, śladzie?
O! Nie mogę. Musi być zielony i plant napis. To jest takie trochę zrąbane.
No a teraz znowu wyskoczyło ten, bo tu pomiędzy drzewami był skitrany ślad i pisze, że znowu uciekł.
To jakiś szkurwiszyn z niego.
Dziad jeden.
Ej, tu jest znowu koło tych, koło plantacji.
Nie, no to chyba będzie tak trochę zbadżone, mi się zdaje.
Ale nie, no niektórzy już widziałem łapali go właśnie. U Madzi na przykład widziałem u Don't Starve.pl. Znaczy oni w sumie razem nagrywają to.
Tak trochę. Nie, no to jest popsute.
Całkiem możliwe. No teraz w dół masz niby ślad, nie? Stary, wiesz co, musimy lodówkę ogarnąć w jakimś niedługim czasie.
No. A szachownicy.
Uhuhu.
Ani słucha, ani widu.
Dokładnie. A gdzie my mamy jeszcze kamyczki? Tu jeszcze jeden jest.
Miło, tych śladów kompletnie nie ma. QrChuck.
Tak.
Mam kolegę!
Jakiego?
Zgaduj.
O, siemano! Śmieciu! Gdzie chcesz mi zjadł już coś? Kurde, kutas.
Aj, po mięsku na łeb.
Giń.
Weź sobie, Pawełku, mięsko na łeb.
Miło.
A ja mam tu kolejnych kolegów, których możemy połapać. Oj, myślałem, że już biegnie do tej pułapki. Pozbieram nam te króliczki. Bo to jest bardzo dobry pomysł, żeby zbierać króliczki. Mówię wam, ludzie, to jest tak świetny pomysł. Po prostu najlepszy.
No i super.
Później trzeba będzie pozbierać jeszcze te trawki tutaj. Pozakładać kolejne pułapki. Będzie zajebiście po prostu. Kurczę, mam tyle planów teraz. Mógłbym na przykład, nie wiem, następnego dnia spróbować połapać te pszczoły. To brzmi jak plan.
To jest plan.
To jest plan. Tylko jest potrzebna mi na to siatka. Do siatki potrzebny będzie mi jeszcze hełm pszczeli i muszę zużyć na to zbroję, żeby zabić te czerwone pszczoły. Chyba że mi pomożesz w tym.
Ten ślad znowu tu jest. Już nie mam do tego sił.
Boję się go. Boję się go, Paweł. Serio jest dziwny.
Nawiedzony ślad nie
Nawiedzony ślad, nawiedzony ślad. Ej, kurczę, nieźle się rozbudowujemy. Tak mi się wydaje. Ej, ten kwiatek mnie tu denerwuje, ja już go chyba podniosłem, wiesz? I on tu nadal jest. Jak coś, to się robi noc, więc mam nadzieję, że zobaczę cię dziś w łóżku.
wiem, że... Okej.
Pępuszku.
Dobrze.
Taka beka, ha, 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 beka.
A może nie?
No to nie.
No dobra.
Królików mamy prawie całą skrzynię. O, dobra. Wezmę to. Będziemy potrzebowali więcej sieci. W niedługim czasie. Total Heart.
To pójdziemy pająki.
Jakie to ładne. Dobra, jest i sieć. Potrzebujemy liny do sieci. Dobra, sieć sobie robimy. Plus czapkę bym chciał jeszcze. Pszczelą. Też potrzebujemy liny. Dobra. I pszczela czapa zrobiona. Zostało nam dwie sieci, powiem ci szczerze, to nie jest za dużo. Aha, i jak chcemy sobie podwyższyć zdrowie, to musimy... Uuu, dyniaczek wyrósł i dwa kabaczki. Jak chcemy sobie podwyższyć zdrowie, to musimy jeszcze zdobyć jedną kartkę tego papirusa, którym ja zaczynam. Bo...
Mam tego uja.
Zapałeś go gdzieś tam?
No, zagonię go do bazy, bo jest niedaleko.
To dobrze. Tylko sobie zapalary załącz, bo ja już niedługo będę musiał wyłączać światło.
No, mam ją cały czas.
Znaczy nie ja, tylko gra będzie musiała wyłączyć.
No biegaj.
Podkradnę ci tego krokpota, bo chcę sobie coś usmażyć.
Nie wejdź dziad. No pewnie.
Masz jakiś przepis z dyni? Bo coś pamiętam, że się z dyni fajnego robiło.
No, ciasteczka trzeba, dynie i patyki.
Samą dynię i patyki?
No. I dawało dużo życia. Cześć.
Siemanko! Zbudujemy ci później zagrodę, niech na razie sobie tu siedzi.
Na cholerę mu to żagroda, panie.
Dzięki Paweł za info, bardzo fajny przedmiot wyszedł, myślę, że
O, przepraszam, ja to robiłem nieraz. Dynia i patyki. I działało.
świetnie wyszło. Możesz sobie zjeść jak chcesz. <laughs> Proszę, to twoje ciasteczka, Paweł.
Chętnie zjem sobie. To daje właściwie ma jakieś ujemne statystyki?
Nie ma za co. O jak usnął słodziutko, śmieć głupi.
Teraz można go zaciukać.
Nie no, nie zabijaj go. Nie potrzebujemy mięsa.
Zesrał się.
To dobrze. Uuu. Hurra! <laughs> Powinniśmy się...
Obudził się.
No dobra, no. Czekaj, na którym ja muszę posadzić? Na tym nie muszę, na tym muszę. Dobra.
Do czego to doszło, że będę przewijał koło elefanta w nocy?
<laughs> Co on taki niespokojny sny ma? No weź! Jak go nazwiemy w ogóle? Wszyscy nazywają swoje koalefanty. Bądźmy jak wszyscy, proszę! Chcę być jak wszyscy!
Nie. To jest mięso.
No, aha.
Może się nazywać obiad, kolacja albo śniadanie, jak wolisz.
Paweł, tego dnia idziemy polować na pszczoły. Czy czujesz się z tego powodu wesoły?
Dobrze. No. <laughs> Bibliotekara.
Płakam. Czekaj. Yeah! Dobra.
<laughs> Jezu, jak ono...
Świnko! Świnko z mostu! Come back! Dobra, nie dał rady. Co to on tu robi? Idź. <laughs> Biegam z nim sobie. Dobra, chodź mi pomożesz.
Na spacerek.
Bo ja się boję się.
O, chyba poszedł ze świnką rozmawiać.
Niech sobie pogadają. Byleby nie uciekł za daleko. Czy ja go mam oznaczonego na mapie? Nie mam.
Biegnę.
Czekaj, bo gdzieś tu już te pszczółki latają. Najpierw bym chciał połapać.
Aha, brawo, Paweł, ty sobie dalej zbroi nie zrobiłeś.
Dobra. Boże, nie zrobiłeś sobie zbroi?
Mhm.
Dobra.
To będzie lepsze.
Tankuję, pomóż mi!
Czekaj, bo ja nie mogę ogarnąć. Aha, ona nie atakuje z automatu pod F. Miło.
No.
Nie umiem trafić.
Czekaj, gdzieś na dole lata. Taka normalna, którą mógłbym złapać. Gdzie ona jest?
Uciekła.
O, jest tutaj, lata koło tego. Catch her! Dobra, dwie mamy. Potrzebujemy jeszcze dwóch, żeby założyć jeden ul. No słyszę ją gdzieś tutaj.
Bzz, bzz.
Ej, poważnie.
Masz halucynacje?
Ej, no na nagraniu będzie nawet słychać.
Wierzę ci.
Robi mnie w chuja.
Mam dobrego lekarza.
Paweł, mi nie pomoże nikt. Psy, psy, psy!
O, ja tej zbroi dalej nie zrobiłem.
Wracaj do bazy i zrób sobie.
No. Du, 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 du.
Dobra, no to ja też się wrócę. Chociaż nie, one przyjdą za jakiś czas. Najwyżej będę biegł do bazy jak idiota.
No.
Something's approaching. Dobra, no.
Zbroja. Dwie liny.
Kurczę, możemy się wybrać później na świnki, żeby sobie dupki pozdropić z nich i przy okazji... Kurde, gdzie jest? A tu jest ta pszczoła, zbagowała się, a to się ukryła przede mną.
Wow, jaki świat jest teraz zielony.
Dobra, mamy miodek, mamy to, honeycomb, super. Wracam do ciebie.
No jest bardzo niespokojnym zwierzątkiem.
Czemu? Nie gryź mi tego, dzięki. To sobie zdejmę. Już myślałem, że biegną, bo ucichły na chwilę. Wow, Dragon Fruit mamy.
Miło.
Bardzo miło. Gdzie jesteś, Paweł?
Ja już nie daję przepisów. Słaba ze mnie kucharka.
Nie, akurat z tym nie trzeba sobie tak jakoś specjalnie radzić. Dobra, tu odłożę nasze żyjątka, tu odłożę to. Girlandę sobie założę, czy tam garlandę. Chociaż na razie to mi może się przydać.
Moja postać już coś pierdzieli, jakieś głupoty, pokażcie się.
Show yourself. Dobra, ja tu jeszcze odłożę. Potrzebna nam będzie skrzynia na narzędzia i ubrania, wiesz? Bo tego nam brakuje jak na razie.
Dobrze. To właśnie ścinam drewno.
Świetny pomysł, tylko wracaj do bazy za niedługo, bo wiesz, jak to z nimi może być. A, wyjebane.
A. Przyciągnę je do ciebie, nie bój się.
No, chyba że do mnie przyjdą pierwsze.
A może mnie wolą? O, cześć!
Są już?
Au, oberwałem.
Dobra, mam go, mam go, mam. Do mnie też leci.
A...
Okej, gdzie jest?
Żyjesz z nim? O, cześć. A tam gdzieś.
Jest! Czemu do mnie bijecie? No kurde. Za karę mam mięso. <laughs>
Pewnie dwa będą i to będzie wszystko.
No już. Więcej nie myślę, żeby było.
I cały misterny plan poszedł.
Ale o co ci chodzi? Bardzo fajnie nam wyszło. Koalefant. Bo ucieknie nam. Gdzie ty idziesz, koalefancie? Okej, ja sobie nadrobię troszkę życie, bo taki był plan. Żeby nadrobić sobie życie właśnie z tym miodkiem, co ja go zgarnąłem. To był mój plan.
To zaganiaj go ten... Do cepelka naszego.
Myślę, że tutaj gdzieś mógłbym postawić mule ule. Dobra, zagonimy. O, jak pięknie to robi. No, misiu kochany, spieprzaj stąd. Idź sobie tam. Jako że Snowmana na razie nie ma w odcinkach, to nazwiemy go Snowmanem i niech sobie tam żyje.
Tak. Jest Snowman z nami w serii, tak.
Jakby co, nie?
Nie ma co.
Okej. Mam dwa mięska kolejne, mógłbym sobie zrobić tak, tak, tak na przykład. Skrzynałko, proszę, otwórz się. Okej, i co ja chciałem jeszcze? Czemu to tutaj jest? Aha, bo nie mamy innej skrzyni. Noc wkrótce nadchodzi, a my, Pawełku, w tej nocy będziemy musieli skończyć odcinek, myślę. To jest...
Już?
Tak.
No chyba sobie.
No poważnie.
Ojej.
Okej. Ej, ale naprawdę mamy sporo trawy i tak dalej. Tych wszystkich przedmiotów.
No to naścinałem drewna, teraz będę robił skrzynki.
Okej. I wiesz co, mógłbyś mi załatwić jeszcze dwie deski. To ja wtedy byłbym bardzo szczęśliwy, bo mógłbym postawić już tą honeycomba naszego. O, co mi wyszło fajnego?
Desk.
Mięsko dałem, 2T i marchewkę, dwa kabaczki i marchewka. Tylko nie wiem, ile mi to daje. Dziękuję, jeszcze jedną. O, super, świetnie. Idę jeszcze po nasze żyjące cośki, które mają żyć. Bo jak nie, to będę smutny. Dobra. A, muszę to jeszcze wynaleźć, no tak. No nie, nie muszę. Gdzie by to postawić? Może gdzieś tutaj. Dobra, mamy pierwszy ul. Jestem z siebie szampańsko dumny. Zresztą mogę zrobić kolejne jedzenie. Jak coś, Paweł, to na farmach jest bardzo, bardzo dużo jedzenia. Wyrosło niedawno.
Wiem, widziałem.
Czyli zróbmy tak. O. Tak będzie lepiej. O, bliżej tego. Bardzo dobry pomysł. Tu
U mnie w tym...
gdzieś myślę postawimy piorunochron, tu gdzie ja stoję teraz. Będzie otaczał całą bazę w ten sposób.
<laughs> Wiesz, jak jest okno craftingu, no nie?
Mogę go zrobić w sumie teraz. Mhm.
No to w oknie craftingu u mnie skrzynia nie ma tej kłódki takiej na klucz tego miejsca.
No tak, u mnie też nie ma.
Tak?
To jest potwierdzone info.
Czyli coś się spsuło.
Dobra, piorunochronik postawiony. Tylko teraz złota nie mamy. Będziemy musieli znaleźć ten biom ze złotem. W następnym odcinku myślę, że to zrobimy. Chociaż co my możemy zrobić jeszcze? Wow, jak ptaki szybko odleciały, widziałeś? Aż to było takie trochę przerażające.
Pięć, wiesz.
Gdzie idziesz, koalefancie, Snowmanie?
O.
Snowmanefant, czy jakoś tak. Wow, jak mi się przekręciła kamera.
Jak to wygląda, jak on w tej ciemności, tylko jego kły widać. Taki szatan.
No, rzeczywiście. Chociaż oczy też widzę, jakie...
Ja pierdzielę.
Jeszcze wyje do nas, jak nie wiem. Dobra, to pierwsza skrzynia z tej strony to będzie na narzędzia, ok? Takie, których powinniśmy używać obydwoje.
Dobra.
No jakieś tam zbroje czy łopaty, to każdy będzie miał na własny użytek, ok?
To tą skrzynkę uzupełnię i tu będzie trawa. W tej co była trawa. A skrzynkę niżej pateczki.
Dobra.
To zaraz nazbieram do hula. Nie przejmuj się.
Spoko, Paweł. Że zrobimy taki myk, że będzie... O, tak, tak, tak. Bo ładnie, bo jestem głupi. I muszę mieć ładnie.
Nie no kurde, jak my się rozbudowujemy tutaj.
Pan.
Dobra, ale może skończmy szybko odcinek teraz, zanim się jeszcze tak do końca dzień nie zaczął. Mimo że się już zaczął.
Ale mamo.
Zaraz nagramy kolejny, Paweł da radę.
No właśnie nie wiem, tak jakoś zbyt nie mogę.
No dobra, no to dokończ, co miałeś zrobić.
No dobra, to możemy kończyć.
No dobra, to jeszcze zjem na koniec. Bardzo wam podziękuję za oglądanie. Był ze mną Paweł z kanału Paweł Create and Play.
Tak byłem.
Bardzo dobry angielski. Link oczywiście w opisie, jeśli chcecie zobaczyć jego perspektywę, chociaż dzisiaj się za bardzo... Nie, no rozdzielaliśmy się też, więc był na zielonych krainach.
No.
Zapraszam serdecznie. I lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i tyle. Do usłyszonka i cześć.
Cześć.